Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie. No i śledziki gotowe. Kiedy przychodzą goście?
Nie wiem, pewnie pod wieczór. Przecież to Wigilia. Co powiedziała Krystyna? O której przyjdą?
Nie dzwoniłam do Krystyny. Doszłam do wniosku, że skoro się tak obnosi z tym swoim bogactwem, bo wyszła za mąż, po raz któryś zresztą, za tego bogacza, i chwali się na lewo i prawo, czego to oni nie mają, gdzie to oni nie jeżdżą, to niech ona nas zaprosi.
Może nie umiała nic ugotować, ale za to dobre trunki przynosiła.
Nasza nalewka też dobra. A kiedy Ryszard z rodziną przyjdzie?
Nie dzwoniłem do Ryszarda.
Co?
Ty wiesz, jakie on ma teraz poglądy polityczne? W głowie mu się przewróciło. Tfu, lewak jeden. On mi tu będzie świat na głowie stawiał i tradycję burzył? Wiesz, ja podejrzewam, że jego dziadek to dla nich pracował.
No? Dla kogo?
No wiesz, ty sobie nie wyobrażasz, co on na tym fejsie wypisuje.
I tak nie lubię tej jego żoneczki. Odkąd się zapisała do kółka recytatorskiego, to myśli, że jest wielką artystką, a porządnych pierogów nie umie zrobić.
No właśnie, a gdzie pierogi?
Przecież miałeś dzwonić do Jadzi z zaproszeniem. Ty wiesz, że ona tydzień wolny z pracy bierze, żeby pierogi na święta ulepić. To po co ja mam się męczyć?
Ja do Jadwigi dzwonił nie będę.
Czemu?
Pamiętasz, jak grypę miałem pół roku temu?
Mhm.
Nie zadzwoniła siostrzyczka, nie zapytała o zdrowie, a ja z tego świata schodziłem.
Tak, tak. Dzwoniła. Tylko ty nie odbierałeś telefonu.
Bo chory byłem.
No pięknie. I teraz przez ciebie nie będzie pierogów na świętą Wigilię.
Ej, tam makaron wstaw.
Zadzwonię do Elżbiety. Ona pewnie coś ugotowała. To niech już przyjdą z tym boyfriendem.
Ani mi się waż tam dzwonić. Ty wiesz, że oni na kocią łapę żyją?
Mhm.
Jak ich do tego wigilijnego stołu zaprosić? Zresztą są z nimi pewnie te jego dzieci, bo słyszałem, że żona mu je regularnie podrzuca.
Ale co tu dzieci są winne? Fakt, że słabo wychowane, zawsze jakieś smutne, głowy w dół trzymają i dzień dobry powiedzieć nie umieją.
No, my porządni ludzie jesteśmy i wychowywać ani karmić cudzych dzieci nie będziemy.
Mhm. Aha. To może chociaż Alicja coś przyniesie?
A Alicja na cruise pojechała.
No cóż, nie ma się czym przejmować. Zaraz przyjadą dzieci i będzie jak dawniej.
A, nie pamiętasz, że Julka w akademiku została, bo ma dużo nauki?
Mhm. Co? A Mateuszek?
Mateuszek bał ci się przyznać, ale na Wigilię do swojej dziewczyny poszedł. Mówi, że tam smacznie gotują i mają wspaniałą rodzinną atmosferę.
No nie.